No, trzecia część filmiku. No za dużo. Ale ten odcinek długo trwa, on będzie, nie wiem, on już trzy części trwa chyba. Mam się żegnać, czy jeszcze nie? Może tu ukierować, ale mają ławkę tam, więc nie musi. Jeśli on to wygra. Wygrał to. A my się już chcieliśmy żegnać. Pełnia księżyca. Akurat... O nie, o, o, o nie, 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 nie. Ta trzecia część jest już jest nieszczęśliwa, bo mam lagi takie troszeczkę. Twój pies mnie chyba nie lubi. O nie, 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 no. Z takimi lagami to ja nie trafię. No nie chcesz. Patrz na ciebie. Dobra. To w tym odcinku byłoby na tyle. Na razie i cześć. Pożegnaj się. Na razie.